Europejskie miasto wita. Nowe życie wita. Energia życia wita. Dziś i jutro wita. Miejsce, które chce Ciebie, wita. Stargard wita. Pracuj, mieszkaj, odkrywaj.
I w końcówce spotkania padła nam bramka. Na prowadzenie wychodzą Błękitni Stargard po tym, jak do siatki trafia grający z numerem 21 Jakub Stawski. I mamy drugą bramkę w tym spotkaniu. Na 2-0 dla Błękitnych podwyższa wynik grający z numerem 9 Damian Niedojak. Błękitni Stargard podwyższają na 3-0, a do siatki po raz drugi w tym spotkaniu trafia grający z numerem 21 Jakub Stawski.